Nie tylko wznosić głos do Najwyższego. Opanujcie sztukę żywej komunikacji z Nim, jak nigdy dotąd. Czy mieliście kiedyś wrażenie, że wasze modlitwy bardziej przypominają monolog niż serdeczną rozmowę? Dzielicie się ze Stwórcą swoimi obawami, najskrytszymi pragnieniami, wylewacie wdzięczność, ale wydaje się, jakby przebywał na drugim końcu wszechświata, o niezliczone mile, słuchając, lecz nie odpowiadając. Otwieracie mu swoje serce, a mimo to dręczy was pytanie, czy on naprawdę mnie słyszy? Mimowolnie zastanawiacie się, czy wasze słowa nie rozpływają się w bezgłośnej przestrzeni, czy też docierają do uszu Stwórcy. Może to rodzić poczucie wyobcowania, tak jakbyście zwracali się do Boga, ale nie prowadzili z Nim dialogu. A co jeśli wcale nie musi tak być? Co jeśli Pan nie tylko oczekuje waszego zwrócenia się do Niego, ale wręcz pragnie nawiązać z wami autentyczną, wzajemną rozmowę? Właśnie takie relacje Jemu się podobają. Dynamiczny, żywy dialog, a nie jednostronna modlitwa, gdzie wy mówicie, a On milczy. To komunikacja, w której wy mówicie, a On odpowiada. Tak, Najwyższy mówi, a Pismo Święte wskazuje nam, w jaki sposób możemy usłyszeć Jego głos. Od momentu, gdy Bóg zawołał do Adama w rajskim ogrodzie, poprzez rozmowy z Mojżeszem twarzą w twarz, jak z bliskim przyjacielem, aż po intymne rozmowy Jezusa z Jego Ojcem, Biblia ujawnia, że modlitwa nigdy nie była pomyślana jako monolog. Zawsze miała być dialogiem. Pan nie jest daleki, nie jest kosmiczną istotą unoszącą się w niebiosach, milcząco obserwującą z daleka. Jest blisko, jest obecny i pragnie przemawiać do waszego życia. Jednak sedno tkwi w tym, trzeba nauczyć się słuchać. Musicie nauczyć się rozpoznawać głos Najwyższego pośród waszych modlitw. Zbyt wielu z nas zadowala się transakcyjnym podejściem do modlitwy. Stajemy przed Bogiem z listą potrzeb, pragnień, pytań, a potem odchodzimy, nie usłyszawszy Jego odpowiedzi. Zwracamy się do Boga, ale nie dajemy Mu możliwości, by przemówił do nas. I to zrozumiałe. Każdy z nas był w takiej sytuacji. Wznosicie modlitwy i dziwicie się, dlaczego nic się nie zmienia. Ale prawda jest taka, że Pan zawsze mówi, problem w tym, że my nie zawsze słuchamy. Co więc, jeśli założyć, że w modlitwie tkwi coś więcej niż tylko rozmowa? Co jeśli wasze relacje z Panem mogą przekształcić się z jednostronnej komunikacji w ożywczy dialog?
Właśnie to zamierzamy dziś omówić. Zbadamy, jak można przejść od zwykłego zwracania się do Boga do rozmowy z Nim, tak jak On to zaplanował. A gdy tylko zaczniecie doświadczać takiej modlitwy, wasza wiara zostanie przemieniona na zawsze. Rozdział pierwszy. Dlaczego często zwracamy się do Boga, ale nie prowadzimy z Nim dialogu? Bądźmy przez chwilę szczerzy. Wielu z nas podchodzi do modlitwy jak do jednostronnej rozmowy. Mówimy do Boga, przedstawiamy Mu listę naszych potrzeb, prosimy Go o pomoc, a następnie szybko wracamy do swoich codziennych spraw. Przypomina to sytuację, gdy wybieramy numer, zostawiamy wiadomość głosową i mamy nadzieję, że On do nas oddzwoni. Prawdę mówiąc, większość z nas uczono, że modlitwa to okazja, by opowiedzieć Bogu o naszych potrzebach, wyrazić wdzięczność i podzielić się swoimi pragnieniami. I nie ma w tym nic nagannego, Pan pragnie słyszeć o naszych potrzebach. Zachęca nas, byśmy przedstawiali Mu wszystkie nasze troski. Filipian 4:6. Ale oto jednak haczyk. Modlitwa to nie tylko nasze zwracanie się do Boga, to nasza rozmowa z Nim. Takie jednostronne podejście często pozostawia wrażenie, jakbyśmy mówili w próżnię, prawda? Podczas modlitwy możemy czuć, że nasze słowa zmierzają donikąd, w nadziei na jakikolwiek znak potwierdzający, że Bóg nas usłyszał. A kiedy nie otrzymujemy natychmiastowej odpowiedzi, zaczynamy zadawać sobie pytanie, czy On w ogóle słucha. Ale tak naprawdę powinniśmy kwestionować nie milczenie Boga, lecz nasze własne podejście do modlitwy. Święte misterium modlitwy ukazuje się nam nie jako jednostronna komunikacja, lecz jako żywy dialog, w którym Bóg pragnie nie tylko nas słyszeć, ale i do nas mówić. Biblia objawia głęboką prawdę. Najwyższy dąży do relacji, a nie do formalnych próśb. Przypomnijmy sobie Jezusa, którego modlitwy były nie tylko zwracaniem się do Ojca, ale także momentami głębokiego słuchania. Szukał On odosobnienia, aby odczuć obecność Ojca, słuchać Jego wskazówek i podążać za Jego wolą. Jak to opisano w Ewangelii Łukasza 5:16. Jezus dał nam przykład modlitwy, gdzie rozmowa z Bogiem jest równie ważna, jak zwracanie się do Niego. Właśnie w tej równowadze wielu z nas ponosi porażkę, mówimy, ale nie dajemy Bogu możliwości, by odpowiedział.
W Piśmie Świętym znajdujemy wiele przykładów ludzi, którzy nie tylko modlili się, ale i komunikowali z Bogiem. Mojżesz na przykład prowadził z Bogiem rozmowy, które wykraczały daleko poza zwykłe prośby. Na górze Synaj, otrzymując przykazania, nie tylko przyjmował słowa Boga, ale wchodził z Nim w dialog, zadawał pytania, rozważał złożone idee, a nawet omawiał plany Boga dotyczące narodu izraelskiego. Księga Wyjścia 32, 11, 14. Była to prawdziwa rozmowa, a nie tylko lista modlitewnych potrzeb. Bóg nie tylko zwracał się do Mojżesza, ale zapraszał go do dialogu. To samo dotyczy i nas. Modlitwa nie powinna być rytualnym wyliczaniem potrzeb, lecz żywą i szczerą komunikacją. Problem w tym, że często nie dajemy Bogu czasu ani możliwości, by odpowiedział. Jesteśmy tak zajęci odmawianiem naszych modlitw, że zapominamy, iż modlitwa to ulica dwukierunkowa. My mówimy, ale czy słuchamy? Bóg mówi nieustannie, ale musimy nauczyć się uspokajać swój umysł i wsłuchiwać się w Jego głos. Jak więc nauczyć się rozmawiać z Bogiem? Jeśli jesteście zmęczeni uczuciem, że wasze słowa idą w próżnię i dążycie do głębszych, bliższych relacji z Bogiem, nadszedł czas, by nauczyć się prowadzić z Nim rozmowę. Jak to osiągnąć? Zwróćmy się do Biblii, aby dowiedzieć się, czego uczy nas o tym rodzaju modlitwy. Przede wszystkim należy uświadomić sobie, że Bóg zawsze odpowiada. Nie chodzi o to, że On milczy, lecz o to, że często nie rozpoznajemy Jego głosu. Bóg mówi do nas na różne sposoby. Przez swoje Słowo, przez Ducha Świętego, przez innych ludzi, a nawet przez okoliczności naszego życia. Kluczem do sukcesu jest nauczyć się rozpoznawać te momenty i odpowiadać na nie. Przypomnijmy sobie historię Samuela, który w dzieciństwie nie od razu rozpoznał głosu Boga wołającego go w nocy. Myślał, że to kapłan Heli, lecz gdy tylko Heli pomógł mu zrozumieć, że to Bóg do niego mówi, Samuel nauczył się odpowiadać: Mów, Panie, bo Twój sługa słucha. 1 Samuela 3, 9, 10. Timentis. Właśnie takiej modlitwy Bóg od nas oczekuje. Nie tylko mówienia do Niego, ale i słuchania Jego odpowiedzi.
Musimy nauczyć się słyszeć głos Boga w zgiełku naszego codziennego życia. Bóg często mówi w ciszy i spokoju, ale mówi także przez swoje słowo i przez innych ludzi. Im więcej czasu z Nim spędzamy, tym bardziej Jego głos staje się dla nas znajomy. Jego głos. Modlitwa jako sposób na usłyszenie Boga. Zbyt często modlitwa staje się codziennością, pozbawioną oczekiwania na cud. Wypowiadając wyuczone frazy, nie oczekujemy, że Najwyższy odpowie. Jednak Pismo Święte pełne jest przykładów, kiedy Bóg odpowiadał tym, którzy modlili się z wiarą i nadzieją. Ważne jest modlić się, oczekując odpowiedzi. W liście Jakuba 1:6 jest napisane, że prosić trzeba z wiarą, nie wątpiąc. Istota nie leży w poprawnych słowach, lecz w pewności, że Bóg jest zdolny i pragnie interweniować w daną sytuację. Przypomnijmy sobie historię Eliasza na górze Karmel, który modlił się o deszcz po długiej suszy. Pomimo braku oznak deszczu, nadal wierzył i czekał, i cud się wydarzył. Eliasz nie tylko zwracał się do Boga, on modlił się z wiarą i oczekiwaniem. Modlitwa z oczekiwaniem otwiera serce na głos Boga i Jego działania w naszym życiu. Aby usłyszeć Boga, konieczne jest stworzenie przestrzeni ciszy i spokoju w swoim życiu. Psalm 46:11 wzywa do tego, aby się zatrzymać i poznać Boga. Cisza to nie tylko oczekiwanie, to stworzenie możliwości, aby Bóg mógł mówić. W naszym hałaśliwym świecie, pełnym czynników rozpraszających, modlitwy często przekształcają się w szybkie wyliczenie próśb, bez pauzy na odpowiedź. Jednak, aby usłyszeć Boga, należy wyznaczyć czas na ciszę. Niekoniecznie oznacza to wielogodzinne medytacje, choć mogą być one pomocne. Ważne jest, aby dać Bogu czas na mówienie. Jezus często udawał się w ustronne miejsca na modlitwę, z dala od tłumu i zgiełku. Tworzył przestrzeń do słuchania Ojca i my powinniśmy postępować podobnie. Znajdować czas w swoim zabieganym życiu, aby trwać w obecności Boga i słuchać Jego głosu. Rozwijanie dwustronnych relacji z Bogiem. Następnym krokiem jest pogłębianie relacji z Bogiem. Przekształcenie modlitwy w stałą część życia, w nieprzerwaną komunikację, a nie tylko w formalne pory modlitwy. Modlitwa staje się nie tylko wymianą próśb, ale żywą, aktywną relacją.
Jednym ze sposobów jest modlitwa konwersacyjna, czyli komunikowanie się z Bogiem przez cały dzień. Modlitwa nie powinna ograniczać się do określonego czasu czy miejsca. Może być nieprzerwanym dialogiem. W Biblii są przykłady ludzi, którzy chodzili z Bogiem przez całe swoje życie. Henoch chodził z Bogiem, Księga Rodzaju 5:24, co oznacza, że regularnie się z Nim komunikował. Dawid w psalmach dzielił się z Bogiem swoimi przeżyciami i emocjami, w radości, smutku i walce. Jego życie było nieprzerwaną rozmową z Bogiem. Takie podejście pozwala angażować Boga we wszystkie sfery życia. Można z Nim rozmawiać o wszystkim. O ważnej decyzji w pracy, o troskach w związkach, o wdzięczności za piękny zachód słońca czy życzliwy gest. Modlitwa staje się stałą rozmową, a dzięki temu człowiek zaczyna jaśniej rozpoznawać obecność i głos Boga. Wsłuchajcie się w Jego wezwanie. 2. Dziennik objawień, zapisywanie boskich wskazówek. Jedną z najskuteczniejszych metod wzmocnienia osobistej więzi z Najwyższym jest prowadzenie dziennika, w którym zapisuje się refleksje, modlitwy i odpowiedzi odczuwane jako pochodzące od Niego. Proces ten pomaga zwolnić tempo życia i przemyśleć słowa Pana. Dziennik staje się kroniką duchowej drogi, pozwalając śledzić dynamikę boskiego dialogu. W księdze Habakuka 2:2 Bóg wzywa proroka: zapisz widzenie i wyryj je wyraźnie na tablicach, aby czytający mógł je łatwo odczytać. Zapisywanie modlitw i odpowiedzi z góry nie tylko służy jako przypomnienie o Bożych słowach, ale także pomaga uświadomić sobie Jego niezmienną wierność na przestrzeni czasu. Prowadzenie dziennika sprzyja identyfikacji wzorców w komunikacji z Bogiem, co może stać się źródłem pocieszenia w chwilach oddalenia od Niego. Często Boże wskazówki nie są od razu zrozumiałe, jednak przeglądając zapiski z dziennika, można odkryć, jak nas prowadził. Dziennik pozwala również utrwalić momenty boskiego objawienia, czy to cichy szept Ducha Świętego, nagłe olśnienie czy myśl. Te zapisy czynią momenty komunikacji z Bogiem bardziej namacalnymi, realnymi i osobistymi.
3. Uwielbienie jako dialog ze Stwórcą. Uwielbienie to kolejny potężny sposób na utrzymanie dialogu z Bogiem. Często postrzegane jest jako akt wykonywany dla Boga, wznoszenie chwały, wdzięczności i czci. Jednak uwielbienie jest także czasem, kiedy Bóg zwraca się do nas. Tworzy sprzyjającą atmosferę do jasnego postrzegania głosu Boga. W psalmach Dawid regularnie używał uwielbienia jako środka komunikacji z Bogiem, dzieląc się swoimi przeżyciami, trudnościami, radościami, wątpliwościami i lękami. Uwielbienie to nie tylko ofiara dla Boga, to ustanowienie więzi z Nim. Poprzez śpiew, modlitwę lub rozważanie Jego słowa otwieramy się na odbieranie Jego przesłań. Uwielbienie może być również odpowiedzią na już otrzymane objawienia. Kiedy człowiek odczuwa Bożą miłość, przewodnictwo i obecność, uwielbienie staje się naturalnym wyrazem uczuć. To dialog. Bóg zwraca się przez swego ducha, a człowiek odpowiada wdzięcznością i chwałą. Ta wzajemna wymiana wzmacnia więź z Bogiem. Rozdział 4. Pokonywanie przeszkód na drodze do słuchania Boga. Kontynuując rozwijanie dwustronnych relacji z Bogiem, ważne jest, aby uznać, że słyszenie Go nie zawsze jest łatwe. Istnieją trudności, które mogą utrudnić nam rozróżnienie Jego głosu lub rozpoznawanie, kiedy On mówi. Ale z właściwym nastawieniem i duchowymi narzędziami możemy pokonać te przeszkody i stworzyć przestrzeń, gdzie słuchanie Boga stanie się bardziej naturalne i intuicyjne. Przyjrzyjmy się niektórym z tych problemów i temu, jak możemy je przezwyciężyć. 1. Co zrobić, jeśli Bóg milczy? Jeśli kiedykolwiek mieliście wrażenie, że Bóg nie odpowiada, wiedzcie, że nie jesteście sami. W życiu duchowym bywają okresy, kiedy wydaje się, że Bóg milczy, a Jego głos nie jest słyszalny. Historie biblijne są pełne przykładów ludzi doświadczających podobnych czasów. Przypomnijmy sobie Hioba, który cierpiąc, oczekiwał odpowiedzi od Boga, ale długo jej nie otrzymywał. Albo Dawida, który w psalmie 22:2 pytał: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Nawet Jezus w ostatnich chwilach swojego życia na krzyżu odczuł ciężar Bożego milczenia, cytując ten werset Ewangelia Mateusza 27:46. Jednak milczenie nie oznacza nieobecności. Często jest to znak, że Bóg działa w sposób dla nas niezrozumiały.
Czasami Bóg milczy, aby nauczyć nas Mu ufać, nawet gdy nie ma wszystkich odpowiedzi. Czasami milczenie jest zaproszeniem do zbliżenia się do Niego, zagłębienia się w Jego obecność i cierpliwego czekania na Jego głos. Właśnie w ciszy uczymy się polegać na Jego wierności i ufać Jego czasowi. Jeśli wydaje się, że Bóg milczy, nie należy myśleć, że was opuścił. Być może udziela głębszej lekcji lub czeka, aż serce się uspokoi i nauczy słuchać uważniej. Milczenie Boga nie oznacza Jego nieobecności. Być może czeka, aż się wystarczająco uspokoimy, aby Go usłyszeć. Umiejętność słyszenia boskiego głosu to sztuka wymagająca uwagi i praktyki. Jednym z najczęstszych problemów jest rozróżnianie głosu Boga od własnych myśli. W ludzkim umyśle nieustannie krążą różne myśli, wśród których mogą być zarówno własne rozważania, jak i przesłania od Boga, czy też czynniki rozpraszające. Jak więc zrozumieć, że to właśnie teraz mówi Bóg? Biblia twierdzi, że boski głos charakteryzuje się spokojem, jasnością i zgodnością z Pismem Świętym. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian 14:33 przypomina, że Bóg nie jest źródłem chaosu, lecz źródłem pokoju. Głos Boga przynosi ukojenie nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Jeśli natomiast człowiek odczuwa zamieszanie, niepokój lub strach, to najprawdopodobniej nie jest to głos Boga. Ważne jest również, aby konfrontować swoje odczucia z Pismem Świętym, ponieważ Bóg nigdy nie zaprzecza swojemu słowu. Biblia służy jako niezawodny filtr dla wszystkiego, co słyszymy. W miarę pogłębiania relacji z Bogiem, człowiek zaczyna rozpoznawać specyfikę jego osobistego zwracania się. Z czasem wzrasta wrażliwość na boski głos. Czasami trudno jest usłyszeć Boga samodzielnie. W takich sytuacjach warto zwrócić się po radę do dojrzałych wierzących. Księga Przysłów 15:22 mówi, że bez rady zamysły się nie udają, lecz przy mnóstwie doradców spełniają się. Jeśli pojawią się wątpliwości, rozmowa z osobą doświadczoną duchowo pomoże potwierdzić to, co się usłyszało, lub zaproponuje inne spojrzenie na sytuację. Bóg często mówi przez innych ludzi, czy to przez mentora, pastora, czy przyjaciela wrażliwego na jego ducha.
Chociaż Bóg może przemawiać bezpośrednio, używa również ciała Chrystusa, aby przemawiać w życie człowieka. Dlatego nie należy wstydzić się szukać mądrości u braci i sióstr w wierze, gdy jest się niepewnym tego, co mówi Bóg. Podsumowując, zastanawiając się, jak rozmawiać z Bogiem, a nie tylko do Niego, ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa to nie rytuał, lecz żywa, oddychająca relacja. Bóg chce uczestniczyć w codziennym życiu człowieka, w każdej decyzji i uczuciu. Modlitwa to nie jednostronna rozmowa, lecz dynamiczna, ciągła wymiana, która zbliża człowieka do serca Boga. Jest to dostępne dla każdego już teraz, niezależnie od poziomu duchowości. Wystarczy otworzyć swoje serce, słuchać i wierzyć, że Bóg będzie mówił. Rozpoczynając rozmowę z Bogiem, człowiek zaczyna doświadczać głębi relacji, o której wcześniej nie wiedział. Zaczyna słyszeć Jego głos w cichych chwilach, w chaosie życia, na kartach Pisma Świętego i w swoim sercu. Jeśli jest gotowość wyjścia poza proste zwracanie się do Boga i wejścia w relację, w której odbywa się komunikacja, to nie ma lepszego czasu niż teraz. Należy zacząć od poświęcenia czasu na słuchanie, nie ograniczając się do wymieniania próśb, ale poświęcając kilka minut, aby się uspokoić i pozwolić Bogu mówić. Wstąp w żywy dialog z Bogiem. Zagłęb się w studiowanie Pisma Świętego, dążąc nie tylko do gromadzenia wiedzy, ale także do wychwytywania boskiego głosu, brzmiącego w każdej linijce. Przekształć swoje modlitwy w dwustronną rozmowę, gdzie nie tylko mówisz, ale także uważnie wsłuchujesz się w odpowiedzi. Ciągła praktyka takiej komunikacji sprawi, że stanie się ona naturalna i swobodna, a twoje relacje z Bogiem nabiorą odczuwalnej rzeczywistości. Ważne jest, aby pamiętać, że Bóg nieustannie mówi, a pytanie nie brzmi, czy On do ciebie mówi, ale czy jesteś w stanie Go usłyszeć. On dąży do spotkania z tobą, pragnie prowadzić, pocieszać i wypełniać twoje życie swoimi słowami. Jednak, aby to się stało, konieczne jest zwolnienie, stworzenie przestrzeni dla ciszy i nauczenie się rozpoznawania Jego głosu. Jaki więc wybór podejmiesz? Czy będziesz kontynuować jednostronne modlitwy? Czy otworzysz się na pełnię Bożego zamysłu? Czy nadal będziesz mówić do Boga, czy zaczniesz rozmawiać z Nim, pozwalając Mu prowadzić, pocieszać i przemieniać Cię poprzez każdą komunikację?
Decyzja należy do ciebie, a przed tobą ekscytująca przygoda. Pamiętaj, że nie tylko zwracasz się do Stwórcy Wszechświata, ale wchodzisz z Nim w dialog, a takie relacje są w stanie zmienić absolutnie wszystko. Bóg jest zawsze blisko, gotowy słuchać, mówić i towarzyszyć ci na każdym kroku. Nie przegap okazji, aby doświadczyć tej przemieniającej więzi. Zacznij już dziś, a zobaczysz, jak twoje życie napełni się nowym sensem dzięki komunikacji z Bogiem.